Ten most tutaj na Kwisie, most w kierunku na Gryfów, drogowy most, został wysadzony w dniu 19 lutego 1945 roku. Również przez Niemców, przez komando Grünenbaum. Mówiłem o tym Państwu w filmie Rozkaz wysadzić mosty. Po lewej mamy dworzec kolejowy, stację lubańską. No i układ torowisk, pozostałości tego, co było kiedyś.
W pierwszym odcinku opowiedzieliśmy o znaczeniu linii kolejowej dla Niemców, łączącej związki operacyjne Grupy Armii Środek. Natomiast no, dzisiaj chciałbym króciutko opowiedzieć o samych walkach o dworzec kolejowy właśnie, tak? Bo przecież ten dworzec zanim odbito, to tutaj toczyły się dość zacięte walki. No ale króciutko. Właściwie do dnia 25 lutego Rosjanie, którzy już od tygodnia czasu siedzieli w Uniegoszczy, właściwie nie czynili żadnych postępów. Po prawej stronie Kwisy, tam budowano przeprawę, próbowali się dostać przez Park Ludowy, tam od strony Uniegoszczy, tam utknęli na dobre, nie zdołali przekroczyć nasypu kolejowego w centrum miasta, tych torów prowadzących na Węgliniec, na Kolfurt. W Uniegoszczy jest budowana w tym czasie przeprawa. W tym sektorze, bo znajdujemy się właściwie w południowej części dworca kolejowego, stacji kolejowej. W tym sektorze, tam po tamtej stronie ulicy, właśnie tam mamy ulicę prowadzącą, dawna Greifenberger Straße, czyli Jeleniogórska prowadząca na Jelenią Górę. Za tą ulicą niedługo mamy ulicę, kawałeczek mamy ulicę Robotniczą i właściwie brzeg Kwisy. Rosjanie tkwią na prawym brzegu Kwisy. Co prawda udaje mi się po bombardowaniach, po ataku w dniu 22 lutego bodajże udaje mi się przekroczyć Kwisę i zająć fabrykę Lasmana, czyli tamtą jakby część zabudowy w okolicach Neue Straße, ale to są takie zdobycze punktowe, jakby nie dające możliwości postępu dalej. I taka sytuacja trwa do 25 lutego 1945 roku. Nie? Dowództwo sowieckie, widząc, że posiadanymi tutaj jednostkami, głównie elementy 56. Brygady Pancernej i 23. Brygada Piechoty Zmotoryzowanej z 7. Korpusu, te dwie jednostki, nie są w stanie opanować miasta. Zapada decyzja o skierowaniu tutaj do miasta dodatkowych sił, a szczególnie 9. Korpus Zmechanizowany Sowiecki, który ubezpiecza generalnie od południa działania III Armii Pancernej tutaj na kierunku zgorzeleckim. Zapada decyzja, żeby część jednostek 9. Korpusu Zmechanizowanego skierować tutaj do miasta. 91. Brygada Pancerna z tego korpusu walczy na Ostróżku, tam panuje nad sytuacją jakby w rejonie Ostróżka. Natomiast do samego miasta zostaje skierowana 71. Brygada Zmechanizowana.
A więc w dniu 26 lutego do Uniegoszczy, do Berthelsdorf dociera 71. Brygada Zmechanizowana, wsparta dwoma bateriami 1507 Pułku Artylerii Pancernej. Są to działa szturmowe, działa SU-76. Przeprawiają się przez zbudowaną przeprawę tam w rejonie Uniegoszczy, w rejonie ulicy Różanej. Przechodzą Kwisę, przechodzą Młynówkę, wjeżdżają w ulicę Robotniczą, luzują tutaj wykrwawione bataliony 23. Brygady Piechoty Zmotoryzowanej, która przemieszcza się tam bardziej na zachód. Natomiast dwa bataliony 71. Brygady Zmechanizowanej rozciągają swoje linie tutaj wzdłuż dworca kolejowego. Tutaj mamy dworzec kolejowy z zadaniem nacierania, z zadaniem opanowania dworca. Czyli mamy 26 luty. Pierwszy batalion 71. Brygady Zmechanizowanej ma za zadanie nacierać od południa, oskrzydlając dworzec kolejowy tutaj od południa. Tam ma przejść tory, dotrzeć do ulicy Kościuszki, dotrzeć, opanować Księginki i tam nacierać generalnie na Kamienną Górę, bo taki jest cel ataku. Natomiast drugi batalion tejże piechoty ma za zadanie przejść ulicą Izerską, oskrzydlić od północy, północnego zachodu dworzec kolejowy, nacierać w kierunku kościoła ewangelickiego. Walki trwają przez cały dzień 26 lutego. Niemcy bronią się silnie. Rosjanie, jak tylko podchodzą do linii torów, spotykają się z silnym ogniem flankowym, zarówno tam od strony miasta, gdzie centrum miasta przecież ciągle jest jeszcze opanowane przez Niemców, tamta część miasta, i oczywiście tutaj ogień od księginek, artyleryjski również, nie przynoszą efektu. 26 lutego nie daje żadnych zdobyczy terytorialnych dla Rosjan.
Zachowało się kilka archiwalnych zdjęć z okresu Bitwy Lubańskiej, pokazujących wraki zniszczonych dział SU-76 z 9 Korpusu Zmechanizowanego. Jedno z nich pochodzi z rejonu ulicy Wrocławskiej obecnej, dwa pozostałe przypuszczalnie z rejonu Kamiennej Góry. Na dwóch zdjęciach właśnie z rejonu Kamiennej Góry widać, zaznaczyłem to w czerwonym kwadracie, charakterystyczny znak rozpoznawczy 9 Korpusu Zmechanizowanego, trzy współśrodkowe okręgi. Przypuszczalnie do walk o dworzec kolejowy, a już na pewno o Kamienną Górę, włączyły się również czołgi 91. Brygady Pancernej z 9 Korpusu Zmechanizowanego. Zachowało się zdjęcie z ulicy Górnej zniszczonego czołgu T-34-85 właśnie z 91. Brygady Pancernej, na którym widoczne jest również charakterystyczne logo, znak rozpoznawczy 9 Korpusu, czyli trzy współśrodkowe okręgi. Dowództwo sowieckie widzi, co się dzieje, że pomimo wzmocnienia cały 26 luty jest właściwie zmarnowany. Ściągane jest lotnictwo do pomocy. Z Lubina i z Legnicy nad miasto w dniu 27 lutego w godzinach przedpołudniowych nacierają szturmowce Ił-2 ze 143 Pułku Lotnictwa Szturmowego w osłonie myśliwców Jak, które przyleciały z kolei z Legnicy, z Lubina, przepraszam, szturmowcy z Legnicy, myśliwce z Lubina, 152 Pułk Lotnictwa Myśliwskiego, samoloty Jak-1. Następuje dwukrotna fala nalotów na miasto. Atakowane są głównie dwa cele. Atakowany jest tutaj rejon dworca kolejowego, rejon stacji i atakowana jest zachodnia część miasta, północno-zachodnia część miasta, rejon zakładów Gema-Werke, dawnych zakładów Winklera.
W tym czasie, tak jak widzimy tutaj, na stacji stoi, mamy akurat jeden skład, torowiska zapełnione są składami pociągów. Pamiętajmy, że stacja węzłowa, błyskawiczne posuwanie się Niemiec, nie było możliwości gdzieś tam wyekspediowania tych składów. Część również zakłady królewskie remontowe, tam również składy remontowane. Tutaj stoi naprawdę spora grupa pociągów, do tego parowozy. Następują bombardowania, lotnicy sowieccy informują o palących się wagonach, później obserwując wyniki swoich bombardowań. Bombardowany jest prawdopodobnie również sam dworzec kolejowy. Tutaj mamy, zobaczymy to z drugiej strony lepiej, tutaj mamy tylko część dworca. Tutaj była jeszcze dobudowana część taka wschodnia, dobudówka, która na zdjęciach archiwalnych widać, no niestety nie można tych zdjęć tak wprost zobaczyć. Po wejściu na odpowiednią stronę internetową można sobie te zdjęcia obejrzeć. Ta część dworca została tak zrujnowana, że po prostu została rozebrana. W tej chwili dworzec lubański to nie jest budynek w całości przedwojenny. Także to już daje efekt. W międzyczasie, nie wspomniałem o tym wcześniej, następuje przygotowanie artyleryjskie, bombardowana jest ulica Neue Straße, obecnie ulica Hutnicza Warszawska. Tamte budynki stają w ogniu. Bombardowanie tutaj rejon dworca powoduje, iż obrońcy niemieccy zostają na tyle zmiękczeni, iż po prostu powoli oddają teren, wycofują się w kierunku Kamiennej Góry. W ciągu całego dnia 26 lutego brygada prowadziła natarcie. Przy podejściu do nasypu pierwszej linii kolejowej piechota była ostrzelana silnym ogniem artyleryjskim i moździerzowym. Nasyp był ostrzeliwany ogniem flankowym, jak również od czoła. Dalsze posuwanie naprzód było niemożliwe. W ciągu dnia przeciwnik kontratakował 4 razy z użyciem piechoty przy wsparciu czołgów i transporterów opancerzonych. Jednak nie osiągnął sukcesu. Nocą bataliony przegrupowały się i rozpoczęły natarcie. Jednak posuwanie naprzód było bardzo trudne. Więc 27 lutego sytuacja zmienia się diametralnie. Następuje w cudzysłowie zmiękczający atak sowieckiego lotnictwa. Bataliony 71. Brygady przegrupowują się.
Walki trwają cały dzień, wsparcie dział szturmowych SU-76. Pamiętajmy, że również w natarciu uczestniczą nieliczne pozostałe przy życiu czołgi 56. Brygady Pancernej. To wszystko jest wsparte oddziałami, kompaniami moździerzy 82 mm. Zostaje zdobyty dworzec kolejowy. Rosjanie przechodzą tory. Zostają zdobyte zakłady królewskie taboru kolejowego. Zostaje zdobyta gazownia usytuowana po prawej stronie. Nie widzicie tego Państwo, nie zobaczycie, bo za nami zakład produkcyjny nowy. Zostaje zdobyta elektrownia, elektrostacja, jak nazywają Rosjanie, czyli rejon zakładu energetycznego na Księginkach. Po zdobyciu tychże obiektów sowieckie bataliony posuwają się dalej w kierunku na Kamienną Górę, bo tam taki jest cel zasadniczy ataku. W tle mamy właśnie pozostałości po zakładach królewskich remontowych. No tak jakbyśmy się cofnęli w czasie. Krótko o zdobyczach materiałowych, nie? Zdobycz ta zostaje odnotowana specjalnie w dzienniku bojowym III Armii Pancernej Gwardii. No nie wiem ile w tym prawdy, ale pewnie sporo, sporo, sporo w tym prawdy. Co podają Rosjanie? Zdobyli 300 wagonów kolejowych, 20 parowozów, dwa pełne składy pociągu ze sprzętem wojskowym. Nie wiem, co tam było w środku, jakiś ekwipunek, no nie sprzęt wojskowy, nie sprzęt bojowy pewnie, ale jakiś ekwipunek, wyposażenie, na pewno żywność, tak? Podają żywność. Całą furę samochodów na terenie zakładów tutaj królewskich, jakieś samochody osobowe. Więc zdobycz jest naprawdę godna uwagi, warta odnotowania. No prawdopodobnie pozostała tutaj, bo nie sądzę, żeby udało się to jakoś transportem samochodowym wywieźć, bo przecież przeprawy były wysadzone zarówno na Jelenią Górę, jak i tam w kierunku na Kolfurt.